Drugi etap metody bilansu kompetencji to identyfikowanie kompetencji. To odkrywanie, rozpoznawanie i nazywanie kompetencji naszego klienta na podstawie jego doświadczeń. Na tym etapie doradca powinien przeprowadzić z klientem wywiad biograficzny, aby poznać jego drogę życiową z lotu ptaka i znaleźć na niej takie doświadczenia edukacyjne, zawodowe, społeczne, prywatne, które mogą być źródłem jego kompetencji. Następnie w wywiadzie behawioralnym doradca rozpracowuje te doświadczenia, wskazując poszczególne kompetencje. Doradca może użyć w tym celu metody STAR, aby przestudiować wybrane sytuacje z życia klienta, identyfikując konkretne zadanie, na przykład problem, który klient musiał rozwiązać, działania, jakie w tym celu podjął oraz oceniając rezultat tych działań. Dzięki temu doradca będzie w stanie określić, co jego klient wie, umie i potrafi, czyli podsumować jego kompetencje. Na tym etapie warto, żeby doradca zastosował także dodatkowe narzędzia, dzięki którym będzie w stanie doprecyzować zainteresowania, predyspozycje, wartości, czy też motywację swojego klienta, co bardzo przyda się na etapie tworzenia planów rozwoju tak, aby w jak największym stopniu odpowiadały jego potrzebom i preferencjom. W efekcie po tym etapie będziemy w stanie określić, jakie są mocne strony naszego klienta oraz w jakich obszarach kryją się jego luki kompetencyjne. Należy się skupić na jak najrzetelniejszym opisaniu kompetencji. Jak to zrobić? Po pierwsze, trzeba sięgnąć do różnych źródeł, takich jak na przykład wymagania w ogłoszeniu o pracę, profile stanowisk w danej firmie, do podstaw programowych kształcenia w zawodach, a także kwalifikacji zawartych w zintegrowanym rejestrze kwalifikacji. Dobrą praktyką jest używanie do opisu kompetencji tak zwanych czasowników operacyjnych z kategorii analitycznych, organizacyjnych, zarządczych, werbalno-komunikacyjnych i wreszcie techniczno-manualnych, bowiem bezpośrednio wskazują one sposób sprawdzenia tej kompetencji. Warto również sięgnąć do wszelkich dostępnych ram kompetencji, aby wskazać kompetencje naszego klienta jak najbardziej precyzyjnie. Niezwykle przydatne będzie też wskazanie kompetencji transwersalnych naszego klienta, które będą mu przydatne na różnych obszarach jego życia, w różnorakich aspektach zawodowych.